Dobra, Moxxie, jesteśmy tutaj na jakiejś mapie i jesteśmy w jakimś pokoju. To nie brzmi bardzo dobrze. <laughs>
Gdzie my kurwa jesteśmy?
No właśnie, nie wiem. Zabalowaliśmy ostatnio.
Gdzie jest Mili?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Nie płacz, będzie dobrze. I jesteśmy na jakiejś mapie. Dobra, i teraz ty, Mox, kurde, przywitaj się z widzami.
Hej.
I <laughs> zaczynamy super zarąbisty maraton, który będzie trwać od tego dnia do, albo od poniedziałku, nie wiem, kiedy to zobaczycie, od poniedziałku do niedzieli.
<laughs> Hej.
Będą to, cicho, i będą to mapki z horrorowe bądź niehorrorowe z Garry's Moda.
No.
A po wbiciu 100 subów startuje nowa fajna seria z kamerką. Dobra, zaczynamy. A i możecie wbić na jego TikToka i na mojego TikToka, bo pojawiają się bardzo fajne rzeczy, tak samo jak na Instagrama. Więc, aha, jeszcze muszę ściszyć sobie grę, bo mam wyciszoną.
Jest problem.
Jaki?
Drzwi są zamknięte.
O! Chyba musimy znaleźć klucz. A jak go nie znajdziemy?
Masz? Masz klucz?
Nie.
Oj. A.
Dobra, jesteśmy na nowej mapie i przeczytam ci dwa punkty. Mamy nie używać noclipa i nie możemy używać Psychigana i Gravitygana.
Okay. Gdzie ty to przeczytałeś?
No tutaj.
Umiesz chiński?
I mamy się świetnie bawić. No. Uczyłem się przez ten czas, kiedy nie gadaliśmy.
A, okej. A.
<laughs> A tutaj to jest po angielsku.
<laughs>
<laughs>
Ma sens.
Dobra, zaczynamy. O!
Czy, o.
O, coś się popsuło, światło nie mamy. O, sufit nam schodzi, wow.
O, o. O.
O.
O.
O. Ui, grawitacja.
O Jezus, grawitacja.
Grawitacja się zwaliła.
Zamknięte.
Słyszysz to?
O. No.
Nie. <laughs>
Ja już nie chcę tu być.
Oby tutaj tak nie było, oby tutaj tak nie było. Moxxie.
Ja już chcę do mojej Mili. Zostaw mnie sobie. Uuu. Ej, zagramy w wisielca?
Dobra.
Dobra.
Ale tutaj są jakieś wentyle i drzwi.
One działają? I one działają, a tutaj co to jest?
O.
A one są zamknięte, więc musimy iść wentylami. Co może pójść nie tak, chodząc po wentylach?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Przekonajmy się.
O.
O, widzę cegłę. Jo!
<laughs> Widziałam kątem oka.
Idź pierwszy, bo ja się boję.
O.
Aha, bo tam jest przejście jeszcze.
Tutaj też jest. Więc dawaj ty idź tam, ja idę tu.
Ale tam nie mogę wejść.
A. Ja. Dobra, jestem. Chodź.
Idę.
O. O. O.
Musimy coś przyjarać. O!
Ty, tu jest klucz.
Ej, cofnęło mnie.
Ty i deska.
Ej, cofnęło mnie na sam początek.
<laughs> Dobra, chodź.
O!
O, umarłeś.
Podłoga się za...
Jezus Maria!
Ej, jak ja mam tyle...
Nie wiem. O, trop na mnie wyleciał. Ma ładną dupę.
A.
Ma lepszą dupę ode mnie. A czy ty zostawiłeś suba dla tych zwłoków? Jak nie, to zostawisz suba. O, siema. A tutaj jest jakaś deska.
Siema. Gdzie?
Martusek.
O, to musi się włożyć tam chyba. Musi zajarać. Pal się!
Płoń.
Ała, palę się.
Ej, ale ogień na nas tak nie działa. Skakuj po klucz. <laughs> Skakuj po klucz, Moxxie.
A może jednak znajdźmy inny sposób.
Dobra. Czekaj, weźmy tą deskę, bo ta deska może nam się przydać. Do czego nie wiem, ale może nam się przydać.
O. Szafa na środku pokoju.
O!
O, tu coś jest.
Nie.
No tu.
Ano. Dobra, rozwalamy. Palimy.
A ja.
O, coś leży tu.
O, to chyba trzeba spalić.
No, weźmy.
Albo i nie.
To już jest spalone.
A czekaj, bo to jest kolejna deska. To ile my tych desek potrzebujemy?
O, to weź. Nie wiem. Ale poprzednia deska leży tutaj. Więc dawajmy je tu.
No to weź ją i idziemy je podpalić.
Nie lepiej dać je tutaj i spróbować znaleźć wszystkie deski?
Nie.
A ok.
Dodajmy przed tym, o, tu.
O, dobra.
Kręgu.
Oła. Dobra. Wracamy po długiej przerwie od nagrywania. Tutaj co jest? O, dzień dobry.
Chyba tutaj
Siema. Chcecie się poznać?
A, to są kolejne drzwi, dobra, mamy. A, one są zamknięte.
Ja mam fajne dupcie. Słyszałem krzyk, co się dzieje?
Też właśnie słyszę i chyba dochodziły stąd.
O.
O, dziewczynka.
Dostałem flasza na ryj.
Ja tak samo. Otwórz drzwi.
O, otworzyłem się.
Otwórz jeszcze raz.
No, otwieram.
Dobra, damy ją tu. Idziemy dalej.
O, tam co, o.
O, dzień dobry.
Jo!
O.
To mnie zaatakowało.
Nice.
Ja system, a to na mnie leci.
O, ale ja przystojny jestem. Matko. Chodź, Mox.
Nieprawda.
Jestem w kiblu.
Czekaj. Idę.
Mox. Chodź do kibla.
Co? O kurwa, ale przystaniak ze mną.
<laughs> Tutaj coś powinno być, bo w kiblu zawsze coś jest niepokojącego.
Ja idę zobaczyć ostatnie, bo zawsze tam coś jest. Oj, nie ma.
O, nie ma. Tu? Te odgłosy są bardzo niepokojące.
Hej, to.
O, kolejne kible.
Hej, hej,
O, lalka. Ta dziewczynka, chodź. O, zniknęła.
hej, hej, hej. Hi, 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 hi.
Mam kolejną deskę, dobra. Mox, do kogo ty zarywasz?
Ale jesteś przystojny.
Słyszę głosy!
Mm.
Ona to wróciła! Ona to mnie mówi.
<laughs> Kto cię do ciebie?
Moja była.
Oj. A to była ta zjebana.
Gdzie jesteś?
Ale jesteś przystojny, seksiaku.
Moxxie?
Chcesz się poznać? A.
Moxxie. Co ty robisz? Mox, przestań zarywać sam do siebie. To jest niepokojące.
Eo, nie strzela. Pojebało cię.
Aha!
A.
My chyba je...
Bo jesteśmy debilami.
My tutaj je mamy wkładać.
No tak.
No to też musimy się cofnąć po 5 desek. Mamy je...
A ja mam dwie.
Ok. Dobra, mamy 4 deski. Musimy znaleźć jeszcze jedną deskę.
To co mamy podpalić?
Nie wiem, musimy coś znaleźć pierw. Spróbujmy zrobić to przejście i spróbuj wziąć klucz. Pal się.
O. Czekaj, najpierw deskę przyniosę.
Ok. Jesteś martwy i tak nic ci złego nie grozi. Ja wezmę tą deskę, ty płoniesz.
Ok.
O!
Au!
<laughs> Jaki takie
<laughs>
dużo zadaje.
Nie wiem, muszę podpalić. Mam pachołek. O. Tam chyba ktoś okresu dostał albo rodzi.
Ja.
Czy można już tu przejść?
No, chyba nie.
Oj.
Dobra, chyba musimy wywalić te drzwi z buta. I czemu cały czas myślę, że tam ktoś stoi?
Nie wiem, a co możemy podpalić?
Nie wiem.
Siema dziewczynko, dziewczynka wyszła.
O! Moxxie! Widzę światełko w tunelu.
Ser, idę z tobą.
Tutaj.
Idziemy.
Jezus.
Nie tym razem, suko. O.
O. O. Wow.
Musimy znaleźć 3 książki, żeby otworzyć drzwi.
No to easy.
A ta muzyczka jest creepy.
Moxxie!
A
O! Mój stary.
co to było? Jesteś za niski.
Jak każdy. Dobra.
Uważam.
No tak jakoś. O, dobra.
O.
O, ile FPS-ów. To będzie najgorsze. Musimy rozwalić coś. O! A, to nic nie daje. Okej. O. No, zamknąłeś!
<laughs>
O.
O, tam jest coś.
Spróbuj wyciągnąć.
Ok. Używa jebana drukarka, otwórz to.
<laughs>
Aha. To kurwa, nie zamykaj mi tego, ty pizdo jebana.
A mieliśmy nie używać Psychikana i Gravity Guna, dobra. O, mam.
A. Masz? A po co nam majonez?
Nie wiem, może to będzie odpowiedzią na wszystko. Da się tu wsadzić? Nie. A tu się da wsadzić? Nie. Tu też nie. To jest.
Oj.
Zamknij mi to. O!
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 I to jednak myślisz. Tylko co nam to da?
No. W końcu ja tu jestem szef. To się otwiera! <laughs> Moxxie w szafie.
Bo to się tak drukuje.
O, książka!
O! No to jeszcze dwie.
Dobra.
Coś z tymi boksami jest. Coś nie tak. Są szare. O!
O.
Te dźwięki mnie niepokoją.
Coś tu sobie. A nie da się. Coś tych drzwi, a co z tymi drzwiami? Ty rozwalasz.
Nie, nic jeszcze.
Jeszcze.
<laughs> Coś z tą szafą, bo ona jest zbyt pusta.
Oho.
A gdzie masz tą jedną książkę?
A już jest na półce.
A.
A few moments later.
Uderzyłeś mnie.
Super.
O, książkę.
Dobra, mamy hajs.
Mamy książkę. Hajs zostawmy najlepiej.
Dobra.
Przyda nam się.
O, nie da się hajsu tu włożyć.
O.
Spróbuj coś z tym hajsem, bo...
O, nie da się.
To co z nim zrobić?
Nie wiem. Próbuję włożyć hajs do tej maszyny.
Dobra. Nie działa. Tutaj też nie, tu też nie, tu też nie, no tu też trzeba. O!
O,
Trzeba było od boku włożyć. Dobra, chcę to.
o. Okay.
No posuń dupę.
Trafiła nam... O! Trafił nam kręgosłup.
Chyba ty zgubiłeś, bo jesteś taki kurwa krzywy, masz garb.
Aha.
Co z tym zrobić?
Próbuj włożyć do tej maszyny. Nie wiem, co możesz z tym zrobić. Próbuj wsadzić ten kręgosłup jeszcze raz tutaj.
Nie działa. Też nie. Chodziło. O.
Chodź.
I. Nie no, nie da się.
Oj, popsuło mi. Dobra. Dobra, jesteśmy już po cięciu i mamy już to. To. Otworzy nam to.
Kurwa, ja to chciałem. Ej, daj mi włożyć ostatnią, bo ja nie wsadzałem.
Ok. <laughs>
Kurwa. I, no.
A co ty kiedykolwiek wsadzałeś?
Pytaj się Mili, to się dowiesz.
<laughs>
O, kurwa, otwórz się. No. Nie no, kurwa. No.
Boże, jaki ty masz wyjątek.
Weź mi to wyjmij.
No, zamknąłeś.
Dobra, już się nie zbliżam do tego.
Uuu. Też nie ryj. Masz.
O, dziękuję.
Proszę.
Siu. Co teraz? O! O!
O.
No dobra. Uuu, o kurwa, Halinka.
Mam plan.
Ja też mam.
Suń się. <laughs> O, nie działa. Ja chcę to.
Przeskoczysz ze sprintem.
To.
O, dobra, patrz. No, posuń dupę. Dasz radę. Wierzę w ciebie.
I
Dobrze.
czekaj, ręce sobie wezmę.
Ok, weź se ręce do rąk.
O, rower. Mi się.
Tam jest jakiś przycisk.
O, nie działa.
A, to chodź do mnie.
A tutaj coś pisze.
Cia.
Na tej ścianie.
Nie chcesz wiedzieć, co tu pisze.
Aha. No idź. O, pustka.
Mhm.
Jesteśmy tak niscy jak ty. Ja się nie dziwię. Jak się czujesz?
Spierdalaj. O, o, anime.
O. Anime UFO.
Ale słodka laleczka. O.
Moxxie.
Oby tego Mili nie zobaczyła.
O, będziesz musiał. O, arbuz. Jezu!
Zabierz go stąd.
Chodź. Oby tylko go nie rozwalić, bo to jest arbuz przeznaczenia.
Mhm.
Ja pierdolę.
O pierdolę. Co ty tam robisz?
Jumpscare.
A, okej.
My tu mamy włożyć. Nie.
No chyba... Nie, to chodź.
Jezus Maria. Już go nie będę podnosić.
<laughs> Może gdzieś tutaj. Daję arbuza. No.
O.
Idziemy. Winda. Tylko nie na dół, proszę.
Windą do piekła.
To, o, do góry. Dobra.
Windą do nieba.
Dobrze. To chyba nie powinniśmy tam iść.
O. Skończyliśmy pierwszą część.
O! No to widzimy się w niebie.
Dokładnie tak. Tak samo jak widzimy się w kolejnym odcinku naszego zarąbistego maratonu, który kolejny odcinek pojawi się już jutro na kanale o godzinie, której będę chcieć, więc wyczekujcie. I do następnego odcinka. Na razie, cześć, siema i elo.